Dzisiaj pokazuję Wam, jak zrobić absolutnie niesamowity przepis na miód jabłkowy. Zaczynajmy! Więc dzisiaj robimy miód jabłkowy. Czasami możesz usłyszeć, że nazywa się to sizerem. Sizer to w zasadzie miód, który w swoim składzie wykorzystuje sok jabłkowy lub jabłka. Uwielbiam jabłka i przez 5 lat pracowałem nad tym przepisem. Mam całe wideo na temat jego rozwoju, jeśli chcesz to sprawdzić. Jednym z moich głównych celów było doprowadzenie tego przepisu do punktu, w którym najbardziej go kocham, więc dzisiaj zobaczysz dwie rzeczy. Przepis na miód jabłkowy i przepis na miód jabłkowy z cynamonem. Oba są absolutnie bombowe i nie mogę się doczekać, aby Ci je pokazać. Więc najpierw musimy zacząć od rozmowy o tym, czego potrzebujesz do tego przepisu. Oto przepis na każdy z nich. Ten napój jest gazowany, więc pokażę Ci wersję gazowaną w butelce i wersję w beczce. Jest jednogalonowa beczka dla każdego, kto robi mniejszą wersję w beczce. Wersja gazowana w butelce da nieco inne rezultaty, ponieważ wymaga nieco innego procesu. Te przepisy wymagają różnych rodzajów jabłek. Zrobiłem to, ponieważ w testach przepisów stwierdziłem, że jedna odmiana jabłka nie dodawała temu napojowi złożoności. Dodanie różnych rodzajów jabłek pozwoli Ci uzyskać naprawdę złożone i ciekawe nuty, ponieważ każde jabłko jest inne. Możesz mieszać jabłka według własnego uznania. To mój ulubiony sposób. Do tego naparu używam częściowo soku jabłkowego, a częściowo wody. Dlaczego nie tylko sok jabłkowy? Cóż, chcę utrzymać ten napar na niższym poziomie alkohol objętościowo. Użycie samego soku jabłkowego w połączeniu z miodem naprawdę zwiększy alkohol objętościowo. Uwielbiam, gdy ten przepis osiąga między 6 a 7%. Na koniec zauważysz, że używam miodu koniczynowego. Moja sugestia co do tego przepisu to użycie lżejszego miodu, takiego jak koniczyna, dziki kwiat, tupelo, pomarańczowy kwiat, coś w tym stylu. Bogatszy miód, taki jak z kwiatu awokado, gryki czy miód o bardzo mocnym profilu, zazwyczaj nie pasuje do tego przepisu. Mamy składniki i jesteśmy gotowi zacząć. Zacznę od zanurzenia wszystkich moich jabłek w wrzącej wodzie na około 10 sekund. Robię to, ponieważ większość jabłek ze sklepu ma cienką warstwę wosku na powierzchni. Może to naprawdę zepsuć smak napoju, gdy dodasz je, więc zanurzając je w wrzącej wodzie, usuwasz jadalny wosk, a tym samym pozbywasz się problemu. Następnie pokroimy i zamrozimy je. Niektórzy mogą użyć do tego rozdrabniacza do jabłek, by je rozdrobnić. Ja po prostu nie mam takiej możliwości. Zamrożenie owoców pozwoli Ci uzyskać z nich więcej soku. Nie planujemy dodawać naszych owoców, więc możesz je trzymać w zamrażarce.
Teraz mieszamy razem nasz miód, wodę, sok jabłkowy i drożdże. Sugerowałbym użycie drożdży takich jak Laven K1F1116 lub Laven QA23. Oba drożdże dobrze współgrają z owocowymi smakami. Po wymieszaniu wszystkiego należy zmierzyć gęstość. Zmierz początkową gęstość naparu areometrem i zapisz wynik. Planuję dodać trochę fermentowanego składnika odżywczego dla drożdży, na początku warzenia. Chcesz, aby twoje drożdże były zdrowe, więc dodanie odżywki dla drożdży pozwoli im fermentować w zdrowy sposób. Miód zwykle ma mało azotu, który jest potrzebny drożdżom. Twoja główna fermentacja potrwa od 15 do 30 dni. Gdy zamek powietrzny zwalnia, możesz ponownie zmierzyć grawitację. Jeśli dokładnie przestrzegasz mojego przepisu, twoje piwo powinno osiągnąć 1000. To jest pomocne przy obliczaniu całkowitego alkoholu objętościowo na samym końcu. Stąd dochodzimy do pewnego rozdroża. Jeśli chcesz nalać to piwo do beczki, możesz teraz przełożyć je do nowego pojemnika i ustabilizować. Możesz ustabilizować piwo za pomocą sorbatu potasu i metabisulfitu lub pasteryzując go. Instrukcje dotyczące tych czynności zobaczysz na ekranie. To zatrzyma fermentację drożdży i pozwoli na dodanie jabłek, które nie będą poddane fermentacji. Jeśli zamierzasz butelkować napój z dodatkiem dwutlenku węgla, nie chcesz go stabilizować. Chcesz, aby te drożdże pozostały żywe. Zamiast tego dodasz do tego naparu swoje jabłka i pozostawisz na 2 tygodnie. Następnie odcedź jabłka i dodaj cukier niefermentujący, jak erytrytol, ksyloza lub stevia, aby osiągnąć pożądaną słodycz. Aby zrobić napar z jabłkiem i cynamonem, dodaj jedną laskę cynamonu na galon i pozostaw. Przeprowadź test smaku każdego dnia, aż osiągniesz pożądany poziom cynamonu, a następnie odcedź to do nowego pojemnika. Korzystając z kalkulatora cukru do karmelizacji, dodasz wymaganą ilość cukru do tego naparu i butelkujesz go. Za około 3 tygodnie otrzymasz gazowane jabłkowe miody pitne. Wróćmy do naparu w beczce, teraz poczekamy 24 godziny po stabilizacji, a następnie dodamy nasze jabłka. Dodajemy jabłka w tym momencie, ponieważ tanina lub skórki jabłek faktycznie dodają trochę więcej ciała do tego, co jest miłe dla tego naparu. Również cukry, które znajdują się w soku z jabłek, są w stanie faktycznie wpłynąć na napar bez fermentacji. Więc odkryłem, że ten trik naprawdę dobrze dla mnie działa, pozwala na bardziej prawdziwy charakter jabłka. Położysz te jabłka bezpośrednio na naparze i upewnisz się, że są zanurzone każdego dnia. Pozwól im postać przez około 2 tygodnie. A potem zdejmij z tego. Jeśli chcesz zrobić wersję z jabłkiem i cynamonem, dodasz jedną laskę cynamonu na galon, a potem degustujesz, aż osiągniesz pożądany poziom cynamonu.
Dzięki stabilizacji naparu możemy go teraz dosłodzić miodem. Do naparu dodamy około 2 funtów miodu. Podczas przelewania naparu użyj sitka o drobnych oczkach, aby usunąć wszystkie kawałki jabłka. Delikatnie wymieszaj miód w naparze i zmierz końcową grawitację. Stąd możesz go nalać do beczki. Wlewam 1 galon miodu jabłkowego bez cynamonu do tej jednogalonowej beczki. Resztę wlewam do 5-galonowej beczki. Będziemy te napoje siłowo gazować. Nie mogę tego szybko wytłumaczyć. Obejrzyj ten filmik, aby zrozumieć jedną rzecz, która naprawdę tutaj pomaga. To kwas cytrynowy, dodaje on wyrazistości temu napojowi. Więc poszedłem naprzód i dodałem około ćwierć łyżeczki kwasu cytrynowego na galon tego napoju. Naprawdę pomaga. Więc teraz mam 1 galon miodu pitnego bez jabłka i cynamonu oraz 5 galonów miodu pitnego z jabłkiem i cynamonem. Nie mogę się doczekać, kiedy je spróbuję. Proces wymuszania karbonizacji potrwa od 3 do 4 dni. Więc chodźmy i przejdźmy do degustacji. Dobrze, jesteśmy tutaj na finał tego. Ten przepis był w trakcie tworzenia przez długi czas, jak na pewno właśnie usłyszałeś. Mam kilka wskazówek na ten temat, ale przejdziemy do degustacji, bo właśnie po to tu jesteśmy. Jesteśmy tu, by spróbować naszego miodu pitnego. Już mam wersję w beczce. Przeszedł przez proces karbonizacji, wymuszonej karbonizacji około 30 psi przez 3 lub 4 dni i zobaczysz, że nie jest super klarowny, to zazwyczaj dlatego, że pierwsze kilka nalewek z beczki w takiej sytuacji nie jest bardzo klarowne. Z czasem wiele rzeczy opadnie na dno w wyniku zimnego krachu, a pierwszy galon nie będzie klarowny, ale następne 4 będą, więc to stanie się klarowniejsze z czasem. Mamy też pojedynczą wersję w beczce. Więc ta była większą wersją, była jabłkiem i cynamonem, a tutaj mamy tylko jabłko, bardziej letnią wersję, więc przejdźmy do nalewania tej... O tak, popatrz na to. Wygląda dobrze. Oczywiście te jednogalonowe beczki będą. Będę mógł umieścić kilka linków poniżej, jeśli jesteś ciekawy. Możesz zauważyć, że ta jest trochę bardziej klarowna, a to jest to, co mam na myśli. Ta miała trochę więcej czasu. Chyba musiałem trochę więcej próbować i błędów, aby dowiedzieć się, jaki jest ciśnienie do podawania, więc już trochę wyrzuciłem nieklarowne wersje, więc prawa ręka to zwykła wersja bez cynamonu, lewa ręka to jabłko i cynamon. O tak.
Na pewno ten cynamon jest naprawdę słodki, dodaje dużo słodyczy do tego, jest też sporo owocowości. Myślę, że jedną ważną rzeczą tutaj jest użycie lekkiego miodu. Nie używaj ciemnego miodu, bo będzie zbyt mocny. A dla mnie ta konkretna receptura wymaga lekkiego koniczynowego miodu, lekkiego miodu z dzikich kwiatów, czegoś, co nie będzie agresywnie mocne. Jak miód gryczany zniszczyłby to, miód z kwiatów awokado zniszczyłby to, więc zacznę od zwykłej wersji z jabłkiem, bez cynamonu. A o nie, to jakbyśmy siedzieli na 6,5%, myślę, i to jest po prostu miażdżące. To jak sok jabłkowy, mogę iść i usiąść na werandzie z tym. Charakter miodu naprawdę wydobywa miłe cechy miodu, ale także podkreśla słodycz, która podkreśla charakter jabłka, o czym mówiłem wcześniej w tym filmie. O nie, napełnienie gazem czyni go orzeźwiającym, super dobrym. Dla mnie to jest bardziej letnia wersja tej receptury, bo nie ma w niej cynamonu. Cynamon naprawdę jakoś przenosi to na następny poziom, by być bardziej zimowym, późnojesiennym klimatem. Więc przełączmy się na to. Mamy tu nasze lato, a tu nasza zima. O tak. To na pewno. Chodzi mi o to, że cynamon jest wyraźny. Prawie codziennie próbuj swoich pałeczek cynamonu w warzelni, aby poznać ich stan dojrzałości. Myślę, że smak cynamonu z czasem się rozwija, więc możesz postępować ostrożnie lub błądzić po stronie mniejszego smaku cynamonu, ponieważ myślę, że stanie się on silniejszy, ale nasycony słodkością z miodu to jest jabłko cydr, ale oczywiście zimny i gazowany. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to inaczej wyrazić. Ten przepis powstawał przez 5 lat. Myślę, że udało mi się go doskonale wykonać. Jest naprawdę dobry. Oczywiście podam Ci przepisy na oba napoje. Powiem Ci jedno, nie sądzę, że ten przepis będzie taki sam, jeśli użyjesz do tego butelki, ponieważ butelkowanie jest możliwe, ale nie możesz użyć miodu do dosładzania, co naprawdę pomaga w tej sytuacji. Możesz użyć niesfermentowanego stevii, ksylozy, erytrytolu, ale to nie jest miód. Nie ma charakterystycznego smaku miodu, co jest niefortunne.
Proces butelkowania prowadzi do pojawienia się drożdżowych smaków. To na pewno jest wykonalne, ale po prostu nie będzie takie samo. Więc powiem wam o wersji z butelki, takiej jak ta tutaj, bo wiem, że niektórzy z was nie mają możliwości kegowania. Jednak powiem ci to. Jeśli teraz patrzysz na mnie i myślisz, że chciałbyś to zrobić, ale nie możesz kegować, to mam dla ciebie wiadomość. To tutaj to jest keg o pojemności jednego galona. Ta rzecz, choć kosztuje trochę pieniędzy, pozwoli ci na wymuszone nasycanie dwutlenek węgla i zacznie wprowadzać cię w świat wymuszonego nasycania, co jest naprawdę fajne, daje ci więcej kontroli. Naprawdę mi się to podoba i nie chcę alienować osób, które muszą butelkować, więc proszę, nie czuj się tak, ale chcę pokazać ci opcje, które masz. Widziałeś przepisy, będą one w opisie, widziałeś cały proces. Oto ostatnia rzecz, a potem kończę. Ten filmik zastąpi wszystkie moje inne przepisy na miód jabłkowo-cynamonowy, a jeśli śledzisz kanał od jakiegoś czasu, zauważysz to. Zrobiłem ich bardzo dużo. To jest ostateczny miód jabłkowo-cynamonowy. Przepis na cydr dla kanału o miodzie pitnym stworzonym przez człowieka jest tak dobry, że trudno go przebić. Dałem to przyjaciołom i im się spodobało. Jest naprawdę bardzo dobry, więc jeśli chcesz zrobić ten napój, mam nadzieję, że sprawdzisz przepis poniżej, obejrzysz film, aby dowiedzieć się, jak to zrobić, a ja zobaczę Cię w przyszłości z kolejnym filmem, więc na zdrowie! Wszystko dobrze.